O hej, hej, hej. Podało coś, nie coś, ale nie. Wiem, że chyba w wielu miejscach w Polsce chyba ma padać jakoś tak teraz, w ciągu kolejnych dni trochę się obniżyła temperatura. Wczoraj u nas było 27 stopni, było lato, było pięknie letnio, a dziś już popadało. Że popadało to fajnie, tylko się tu schowam gdzieś. Popadało to fajnie, tylko nie... Tylko to jest tak na razie z góry tylko i widzę, że w beczkach nic się nie zmieniło. Jest tak chłodno i tak troszkę kropi i tak jest wilgotno i to jest takie fajne też. Przede wszystkim fajne pewnie dla ślimaków, które wyszły i mogą się jakoś oddechnąć. Widzę bardzo dużo winniczków. Jeszcze do warzywnika tak nie zaglądałam szczegółowo, żeby zobaczyć, czy te nagie ślimaki też tam są. Natomiast to jest na pewno dla nich oddechu trochę. No i właściwie dla nas też. No i co dzisiaj? Nic takiego tutaj nie planuję. Coś może się pobawię z obornikiem, coś z kompostem muszę przerzucić, takie rzeczy. Wszystko mam właściwie wysiane, jak nie tu, to w domu i będzie czekało na przesadzenie, może z początkiem maja, zależy od prognoz. Będę chciała już wsadzić, mam papryki dość duże w wazonie, chciałam powiedzieć, w doniczkach. One są już dość duże i będę chciała je może wsadzić właśnie już z początkiem maja. Oczywiście wszystkie papryki i na pomidory też, jeśli będą wystarczająco małe, planuję dać 5-litrowe butelki na nie. Trochę przed ślimakami. Na pomidory to właściwie nie planuję, bo w zeszłym roku mi ślimaki nie tykały pomidorów, natomiast słyszałam od innych osób, że ślimaki też im jadły pomidory, więc nie wiem, u mnie mam takie doświadczenie, że one ich nie lubią, zawsze byłam pod takim wrażeniem z jakiegoś powodu, ale no, mogę się mylić. Co jeszcze? No i nic, no i właśnie tak, w domu mam jeszcze wysiane, już kiełkują pory, sałaty, sałat już trochę też posiałam do gruntu. Jest chyba teraz czas, można siać do gruntu różne rzeczy, fasolkę. Zapomniałam w ogóle chyba zebrać nasion, muszę poszukać, może mam jakieś, ale chyba muszę kupić fasolki szparagowej, karłowej. Nie wiem, czy w tym roku będę chciała tą wysoką fasolę tyczną. Musiałabym pomyśleć, gdzie te tyczki dać, bo nie zaplanowałam tego, nie zaplanowałam na nią za dużo miejsca. Może zrobię przerwę z tym.
Ale chcę na pewno karłową, bo bardzo ją lubię. Tą dużą fasolę średnio lubię. Ona jest piękna, pięknie rośnie i daje tak dużo frajdy, bo rośnie szybko i jest naprawdę fajna, wdzięczna taka, ale tak po prostu w smaku i w przerobieniu jej nie miałam z niej ogromnych jakichś korzyści. I no nie jest u mnie priorytetem. Jak mi zostanie miejsca, to może ją posieję gdzieś, albo jako trochę, żeby spełniła też funkcję zacienienia, bo mój warzywnik bardzo, bardzo mocno jest cały w słońcu czas w lecie. Natomiast tak to chyba nie. I ponieważ nie mam wolnego miejsca za dużo, to pewnie nie. Chyba że przy jakimś drzewie, żeby się tam popieła, trochę spełniła tam funkcję gildiową, to może w ten sposób. Więc muszę fasolki kupić i muszę chyba cukinię też nasiona kupić, bo cukinii nie mam swojej, bo mam zawsze kilka gatunków, nie chcę, żeby się przekrzyżowały. No i cukinię będę siała do gruntu i dynię też. Dyni nasiona mam, jeszcze z zeszłego roku mam tą Hokkaido i jeszcze wzięłam z dyni piżmowej, z egzemplarza, który zjadłam, bo tak mi posmakował, że nie wiem, czy nie wygra z Hokkaido w tym roku. I zobaczę, czy z niej wyjdą. Znaczy to jest zawsze troszkę loteria, chociaż tych upraw, no jest loteria, tak czy siak. Nawet jak się kupuje i bierze ze sklepu te nasiona z dyni, z egzemplarzy takich no sklepowych, to nie wiadomo, co wyjdzie, bo ja nie wiem, jak oni to uprawiali, a dynie się krzyżują, jak wiecie już, i wychodzą później w drugim pokoleniu, w tym z nasion hybrydy i one są nie zawsze smaczne. Ja nawet do tej pory mam dwie dynie w domu z zeszłego roku, które chyba są już jak kamieniem. <laughs> Spróbuję je może przeciąć, choć to może być trudne. I to są właśnie hybrydy z moich nasion. I one są, no jeszcze w sezonie by można było coś z nich zrobić, ale one są mało słodkie, są takie mało smaczne. Także tak nadają się raczej może na coś razem z czymś innym, żeby dodać, ale nie są po prostu, nie powalają smakiem na kolana. No i właśnie nasiona dyni jednak kupuję, bo mam tu, u mnie krzyżówki same są. No i to tak wygląda. Jest dzisiaj takiego, no tak jak wspomniałam, pobawię się z obornikiem, trochę go porozkładam w różnych miejscach, troszeczkę. W ramach troszkę eksperymentu będę tutaj sobie sprawdzać to w sezonie, jak to wygląda i jak to się zachowuje. No i co? I tyle. I może krótki spacer.
Pokażę Wam, no po prostu, co tu się dzieje. Trochę się tak czuję, zazieleniło znowu, <laughs> ale do wielkiej rewolucji nie ma, to w końcu było parę dni. Także jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam, dajcie znać, co u Was. Czy padało, ma padać u nas, ma padać za 2 dni bardzo mocno według prognoz i to by było super. Jest w końcu wiosna i wszyscy czekamy, pewnie mamy zasiane różne rzeczy i czekamy, aż deszcz spadnie, je podleje. Głupio latać z konewką w kwietniu, naprawdę jest to dziwne. <laughs> Chyba trochę. Ale może, słuchajcie, nie będzie tak źle. Trzymajmy kciuki, zbierajmy deszczówkę i no i ogólnie pozdrawiam Was serdecznie i czekam na jakieś wieści od Was. No i zapraszam na ten krótki spacer, no. Okej. To zacznę od tyłu. Tu oczywiście wyschło. Troszkę doleję, ale nie za dużo, bo wody... <laughs> Nie wiadomo, jak to z wodą będzie. Słuchajcie, beczki stoją, gnojóweczka jest. Robi się, trzeba przemieszać z obornika końskiego. Wszystko się robi powoli większe. I tak jak wspomniałam, troszkę padało i to widać tu po liściach, ale na przykład jak już zajrzymy, to tu jest nadal no, troszkę sucho, więc ta ściółka to przyjmuje i ona to trzyma. Jak jest taki mały deszcz, lepszy jest większy deszcz. <laughs> Wiadomo, że żywokosty tutaj wychodzą, pokrzywy się przebijają. Myślałam, że je już tutaj załatwiłam. Pokrzywy mi zaczęły rosnąć tam pod czereśnią. Bardzo się z tego cieszę i będę z nich korzystać jakoś przypadkiem zupełnie. Może się jakoś niechcący rozsiały. Będę z nich korzystać na pewno na gnojówki. A tutaj w takim razie pokrzywy niechcący, bo tutaj bardzo dużo dawałam odpadków z kuchni i niechcący je chyba przydusiłam. Widzę, jakaś jedna wyrasta, dwie. One się pewnie odrodzą. Co tu w ogóle robią mięty? Ale chcę tu jednak już coś mieć innego, skoro pokrzywy mi się same zasiały tutaj z boku, bo nie potrzebuję więcej. No i teraz będę musiała tych pokrzyw się pozbyć. Coś tu mieć innego, bo tu jest nawet fajna rabatka, ona się już tak fajnie tutaj przerobiła. Tu jest dość słonecznie, jest trochę sucho, ale jest blisko do beczki. Okej, jestem chyba ciągle. Widzicie, po stanie beczki widzę, że tu z boku pokażę, że nie napadało dużo. Właściwie wcale. Widać. Bardzo łatwo jest mi to obserwować teraz. No. Wszystko tu pięknie puszcza, ale widzicie, no niby padał deszcz, ale jest to naprawdę sucho. To muszę przyściółkować, może podlać. Och, podlewać, podlewać w kwietniu. No może poczekam jeszcze na ten deszcz, zobaczę, jak to będzie. Słuchajcie, wyka mi się wszędzie w ogrodzie znowu rozsiała. Ja raz w roku, ale to było 2 albo 3 lata temu miałam wykę w jednym miejscu. Później nic, a tu ona teraz rośnie i nie tylko tu. Ja to wam pokażę w warzywniku, gdzie ona jeszcze rośnie. Będę tu przerzucać trochę kompost, ale patrzcie, jaki ten dywan ładny z tych płatków, już płatki opadają.
Forsycji tutaj i jabłoni, no i drzew owocowych ogólnie. A narcyzy już powoli sobie tam przekwitają, tu jeszcze nie. Już niektóre pojedyncze kwiaty. Czosnek wielki. Zaczynają mu zasychać znowu końcówki. Bardzo mam dużo babki lancetowatej wszędzie w warzywniku. I zostawiam ją tam, jakoś tak lubię ją. I tam widzicie wyka. To jest wyka. Tak? Proszę mnie poprawić, jeśli nie, ale coś mi się wydaje, że tak. Też mięty i piękne dymki. Muszę je przyściółkować bardziej, widzę, że już są duże. No i żywokost wszędzie. Kompost tutaj jest, fajna rabatka będzie. Tutaj przyniosłam już odpadki. Darowałam, znaczy niestety, stety ten obornik. Zrobiłam taką warstwówkę tutaj i będę chciała tu wrzucić parę nasion dyni, żeby one na tym oborniku rosły. Dlatego nie mam drugiej komory <laughs> teraz do przesypywania tego obornika, kompostu, więc będę go tak mieszać, jakoś próbować ręcznie. Wmieszam tam może też trochę właśnie obornika końskiego do kompostu, żeby go tak trochę jakoś zaktywizować. I tu patrzcie, tu jest wszędzie wyka. W ogóle widzicie to? Tu wszędzie. Skąd ona się tu wzięła? Wyka jest fajna. Patrzcie tu. No wszędzie, nie wiem, naprawdę, jakbym nasiona rzuciła. Może zrobiłam to i zapomniałam. Ona jest świetna, jak się ją teraz tu pościna na ściółkę, taki chop and drop. To trawsko. Ale <laughs> wszystko jest w morzu wyki. Ona pięknie kwitnie tak na fioletowo. Będzie bardzo ładnie kwitła, będzie tu przyciągała różne rzeczy. A później ją chyba obetnę po prostu, żeby mieć tą materię zieloną. Ale co tu się w ogóle dzieje? To jest kosmos. A tu mam melisę. Muszę troszkę odsłonić, bo ja tą melisę tutaj bardzo lubię. Właśnie koło klematisów. Klematisy odbiły. Ścięłam je do dna. Do końca i odbiły ładnie. Rosną pięknie. Także fajnie, może będą kwitły. Ostatnio właśnie przez ostatnie lata mało kwitły, dlatego je tak chciałam troszkę, nie wiem, odmłodzić. No i tu znowu wyka i estragon, tu budleja. Budleja średnio. Ale może jej tu coś, tu ją troszkę wyściółkowałam, wcześniej ją podlałam. Coś mi się tu przekrzywiła. I poziomki kwitną. No i tak to, słuchajcie, wygląda. Pory się zrobiły takie piękne, grube te z zeszłego roku. To są pory. Tu jest ścieżka. O matko, a to co? Wygląda jak cukinie. No patrzcie, no. Same się tu zasiały. Może jakaś... Ha! Bo tu były chyba może stare cukinie z zeszłego roku leżały. Lub patis... Nie, tu cukinie były w tym miejscu. No chyba się rozsiały same, ale jaja.
Nie widzę ślimaków nagich, pełzających i szukających szczęścia tutaj jeszcze na razie. Tak jak wspomniałam, w tej tam innej części, zwłaszcza tam, gdzie jest więcej trawy, jest bardziej zielono, widzę winniczki są, jest ich sporo, są malutkie. O, o. I duże. I chodzą. Winniczki też mi wstrząchiwały, pamiętam, mi całą siewkę dyni jedną zeżarły, więc ja jestem już jakby tutaj zdania, <laughs> znaczy z mojego doświadczenia wynika, że winniczki, o matko. Właśnie najgorsze jest to, że można zdeptać je niechcący, Boże. Och, że winniczki też jedzą zielone. Nie, że nie. No ale ja ich tu na razie nic nie robię z nimi. Może będę je wynosić, jeśli... Zobaczymy, jak ta wiosna będzie. Zobaczymy. Słuchajcie, konwalie już zaczynają powolutku. Także mam nadzieję, że czekają tu sobie do maja troszkę, żeby wyjść. O, o. No i tak to u mnie wygląda. Pozdrawiam. No i lecę bawić się. Pa, pa.